Cześć! Jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co dojdzie w trzecim kwartale, czyli od lipca do września bieżącego roku. Oczywiście najważniejszą rzeczą, o jakiej za chwilę porozmawiamy, to jest dodatek, do którego już dostaliśmy zwiastun, więc to jest największa rzecz, która wyjdzie w lipcu. Ale oprócz tego w tym kwartale ma dojść również kolekcja budowlana oraz kolekcja z ubraniami, być może wyjdą razem, być może osobno. Spodziewajmy się, że gdzieś sierpień, wrzesień zapewne wyjdą. No i oczywiście mają wyjść również aktualizacje gry podstawowej. No i jedną z aktualizacji to właśnie, która wyjdzie tuż przed dodatkiem, właśnie o którym sobie za chwilę powiemy, ma dodać dla nastolatków jakieś nowe aspekty, w których będą mogli poznawać lepiej siebie. To było tak nakreślone, bym bardzo z grubsza było bardzo nakreślone właśnie w tym, co za chwilę przeczytamy. Oraz również ma dość owłosienia, w szczególności owłosienie, które nastolatkowie będą mogli na swoich, bym powiedziała, twarzach pewnie, ale może i również na ciałach rosnąć. Które im będzie rosnąć, bym powiedziała, na ich ciałach i które będą, nie wiem, musieli sobie golić może, czy coś pielęgnować je, a więc w jakiś sposób również porost włosów na ciele Sima ma być właśnie w grze podstawowej włożony już w aktualizacji w lipcu, bo nowy dodatek wychodzi w lipcu. A dokładniej dodatek licealne lata ma wyjść 28 lipca właśnie do gry. Jak już chcecie kupić, to już można przedpremierowo zamówić. Jak się tam do któregoś czasu zamówi w przedpremierze, to się dostaje jakieś 3 dodatkowe nowe obiekty, tak samo jak było z wiejską sielanką rok temu. Tak teraz i tutaj jest coś takiego, że jak się zamówi do któregoś tam czasu dodatek, ale to pewnie oczywiście obejmuje tylko to, co się zakupi na Originie oraz na Steamie, bo jak ja rok temu kupiłam wersję pudełkową w sklepie, to nie dostałam obiektów, więc w tym roku pewnie będzie tak samo. Więc jeśli do tego czasu kupicie właśnie dodatek, pewnie na tych platformach, to dostaniecie tam jakieś nowe krzesło, lampę i jakiś głośnik. O, tyle. Więc nie wiem, czy to jest warto, ale porozmawiajmy sobie najpierw o samym dodatku licealne lata, który ma wyjść, tak jak mówiłam, 28 lipca. Live twórców będzie na YouTube oraz Twitchu 15 lipca o godzinie 20, więc jeśli chcecie więcej zobaczyć na temat tego dodatku, to no 15 lipca SimGuru więcej pokażą. Później zapewne jak tylko Game Changersi, czy oczywiście osoby w Creative Network dostaną kody, to też oczywiście na pewno pokażą nam ten dodatek jeszcze przed premierą. No i oczywiście powiedzą nam, jeśli ten dodatek nie działa przed premierą. Zobaczymy, to jest dla mnie najważniejsze, czy on będzie działał i czy będzie dobrze działał, bo jest tu wiele aspektów, które może bardzo, bardzo źle działać. No ale O czym jest, bym powiedziała, ten dodatek? Ten dodatek jest o liceum. Kto by się dziwił, co nie? Mamy liceum Copperdale High w mieście Copperdale. Albo Copperdale, bym powiedziała. Pewnie Copperdale, bo to jest jedno O, więc Copperdale i liceum Copperdale High. Więc mamy nowe miasto, które zostało zbudowane parcelami przez tutaj kilka osób, w tym z Griffey, X-Freezer Bunny i Jol 1990, więc przynajmniej te trzy osoby zbudowały kilka parcel właśnie w tym nowym mieście. No i oczywiście największą rzeczą w tym mieście będzie to liceum, które teraz będzie interaktywne, do którego nasi simowie będą mogli chodzić na zajęcia, będą mogli chodzić do swoich szafek, rozmawiać ze znajomymi, chodzić na stołówkę, nie wiem, robić pranki nauczycielom i w ogóle, i w ogóle będą mogli też chodzić za karę, bym powiedziała, siedząc w kozie tak zwanej będą mogli siedzieć, ale również będą mogli chodzić na przykład na zajęcia pozaszkolne, a więc na przykład tutaj futbol, czy cheerleading, czy jeszcze inne rzeczy. A więc to ma być podobno rozwinięte i ma być rozwinięte życie naszych tutaj nastolatków właśnie w tym liceum, do którego teraz, jak widzicie, będą właśnie mogli nasi simowie chodzić. Tutaj też jest dokładnie opisane, co będą mogli robić i tutaj, że właśnie mamy te zajęcia pozaszkolne, na które będą mogli chodzić. Dodatkowo również oprócz zajęć pozaszkolnych będzie oczywiście bal maturalny, będzie również rozdanie świadectw tak zwane również, więc będą te ważne wydarzenia również. No i oczywiście jak jest bal maturalny, to również będzie można zaprosić innego sima, żeby poszedł z Wami jako Wasz partner. Więc tutaj to też była wielka część samego zwiastunu właśnie tego tutaj właśnie dodatku, więc tutaj też na pewno link zresztą do tego, co pokazuję teraz oraz do samego zwiastunu również jest w opisie odcinka. Nie skupiam się tutaj za bardzo na zwiastunie, bo wydaje mi się, że ten opis, który tutaj jest, ma więcej, bym powiedziała, rzeczy do powiedzenia takich szczegółowych właśnie niż sam zwiastun, bo zwiastun na przykład nie mówi, jak się nazywa miasto, kto stworzył parcelę, czy na przykład właśnie takich rzeczy. No i również nie mówi o tutaj również aktualizacji, a właśnie ten tekst tutaj mówi. No i również będzie coś takiego jak plambitowe nabrzeże i to jest bardziej takie część wesoło-miasteczkowa, bym powiedziała. To zresztą widać też, jak zobaczycie sobie zwiastun, rzeczywiście tam jest młyn, diabelski młyn, fotobudka i nawiedzony dom, a więc tam można pójść. Mam nadzieję, że będzie można tam do tego parku rozrywki pójść całą rodziną, a nie tylko nastolatkami, że to nie będzie tylko miejsce dla nastolatków, ale również dla całej rodziny, ale na pewno będzie można tam pójść właśnie naszymi nastolatkami. No i bardzo fajna rzecz, jaką właśnie tutaj jest o nastolatkach, że na przykład nastolatkowie będą mogli spędzać czas w swoim pokojach, na przykład siedzieć na łóżku, to tutaj widzimy, będą mogli się wymykać wieczorami przez okno. W ogóle jest animacja otwierania okien, co jest dobrze widać na zwiastunie, więc jestem pod wielkim wrażeniem. No ale również na przykład to, co zostało pokazane na zwiastunie, będą mogli urządzać bitwy na poduszki, więc to też fajna, fajna sprawa, ale mam nadzieję, że na przykład bitwy na poduszki będę mogła przeprowadzić dziećmi, młodymi dorosłymi, kimkolwiek, a więc mam nadzieję, że te niektóre rzeczy, niektóre interakcje nie będą ograniczone tylko do nastolatków, no bo czasami ten etap w moim życiu simów jest krótki, więc chciałabym, żeby na przykład to, co zostało dodane w tym dodatku, również się na innych simów gdzieś tam przerodziło i przeszło dalej. A jeszcze wracając tutaj do góry, to zostanie też dodana nowa parcela Second Hand, który jest również lokalem z bubble tea, czyli bardziej bym powiedziała taki napojami, bym powiedziała z bobą, bym powiedziała, taka bardziej herbata, wiecie, z bobą, tak jak to widziałam gdzieś tam na zdjęciu, więc również będzie taka nowa parcela publiczna. Zobaczymy, jak to wpłynie właśnie na grę i co to dokładnie będzie oznaczało właśnie w grze i po co nam second hand w grze, skoro nie ma kupowania ubrań, więc albo nie ma potrzeby, bym powiedziała, kupowania ubrań, więc jestem naprawdę ciekawa, jak to będzie działało. Podobno nasz sim będzie przez to właśnie mógł tam pracować i będzie też mógł być simfluencerem, jak to właśnie było. No i tutaj też jest etap właśnie, że mogą nasi simowie poznawać siebie, ale że właśnie jest też darmowa aktualizacja, która właśnie simom pozwoli poznać swoją tożsamość na więcej sposobów. Nie mam pojęcia, co to znaczy. No, zobaczymy. Ma być jakaś nowa funkcjonalność w grze podstawowej. No i również właśnie będą mogli simowie pielęgnować i przycinać naturalne owłosienie na ciele. To też zresztą troszeczkę było gdzieś tam widać właśnie na zwiastunie, ale tak bym powiedziała niewiele, niewiele, więc mam nadzieję, że tutaj będzie tego więcej. No tutaj jest więcej o życiu, bym na przykład właśnie naszego nastolatka, że będą mogli robić pranki, że będą mogli mieć właśnie więcej rzeczy, będą mogli właśnie robić w swoich sypialniach, co ja mówię, urządzać bitwy na poduszki, uciekać oknami i te sprawy, i te sprawy. No i tutaj jest też wspomniane o właśnie o tych influencerach, że będą mogli być i że będą mogli właśnie tutaj za pomocą właśnie apki w telefonie Trendy będą właśnie mogli się lansować, więc to też troszeczkę było pokazane właśnie na zwiastunie, ale nie za bardzo. Czasami nie wiadomo na zwiastunie, co jest naprawdę częścią rozgrywki, a co było tylko, wiecie, zainscenizowane tak naprawdę, więc to też nigdy, nigdy nie wiadomo. I to mamy zdjęcia również oczywiście z balu maturalnego i też to jest to, o czym mówiłam. Tu jest na pewno też od razu przejście do polskiego zwiastuna, który jest zawsze niepubliczny i do tego link też Wam zostawię w opisie odcinka, jakbyście chcieli zobaczyć sam zwiastun. No i tak jak mówiłam, 15 lipca o godzinie 20 live, a 28 lipca o 22 wyjdzie, 28 lipca, przepraszam, 2022 roku wyjdzie oczywiście gra, dodatek właśnie do The Sims 4, więc jak coś można już kupić, tak jak mówiłam, w przedsprzedaży. No i tyle na razie wiemy na temat tego dodatku, nie za bardzo. Wiadomo, że będą interaktywne te licea, ale dla mnie jest bardziej ważne, że jak na przykład gram swoją rodzinką siedmioosobową, gdzie mam mamę, tatę, wujka, ciotkę, i trójkę dzieci, nie wiem, jedno małe dziecko, nie, powiedzmy jedno dziecko i dwójkę nastolatków, czy ja tą dwójką nastolatków będę mogła pójść do liceum i nimi aktywnie rozgrywać dzień w liceum? Bo na ten moment, gdy mamy aktywne kariery, to aktywną karierę mogę robić tylko jednym simem naraz. Nie mogę robić dwójką simów naraz, mogę tylko z jednym iść do pracy. Więc na przykład jeśli mam dwóch lekarzy, to tylko jeden może aktywnie rozgrywać dzień w pracy, drugi nie. Więc ja jestem ciekawa, jak to będzie działało z liceami w przypadku właśnie posiadania większej ilości nastolatków w domu. A to się przecież często zdarza, jak już gramy rodzinnie, to przeważnie mamy kilkoro dzieci w tym samym wieku, albo przynajmniej w podobnym wieku, gdzie gdzieś razem idą przez to wszystko i jak to wszystko rzeczywiście będzie wyglądało, nie wiem, zobaczymy. I to jest dla mnie największa, bym powiedziała tutaj zagadka, czy właśnie to będzie dobrze działało w przypadku większej ilości nastolatków w domu, bo fajnie by było, żeby na przykład mogłabym też naszych nastolatków po prostu wysłać do tej szkoły, żebym ja też nie musiała z nimi zawsze chodzić, bo wiecie co, mnie taka rozgrywka aktywnymi karierami w domu, gdy właśnie mam całą rodzinę do zajęcia się, często jest naprawdę bardzo uciążliwa, więc mam nadzieję, że od czasu do czasu tych nastolatków również będzie można wysłać do tej szkoły samopas, na te zajęcia lekcyjne samopas, żebym ja nie musiała z nimi tego robić. A więc na pewno dojdą też nowe umiejętności w tym dodatku, bo na pewno futbol jest ważną rzeczą, ten cheerleading, a więc będą nowe jakieś tam umiejętności, nowe rzeczy, które nasz sim będzie mógł robić. Widać było na zwiastunie, że właśnie będzie pewnie jest specjalna mata będzie właśnie do cheerleadingu i do ćwiczenia cheerleadingu właśnie w domu naszymi simami, więc to na pewno jest jakaś jedna z nowych rzeczy. No ale zastanawiam się, co jeszcze będzie jako takie obiekty funkcjonalne w samej grze, które również będziemy mogli stawiać w domu naszych simów również i których będziemy mogli korzystać również po szkole w domu naszych simów. No i właśnie ta grywalność wieloma rodzinami, wieloma simami z jednej rodziny. Zobaczymy. Ja szczerze powiedziawszy Wam, nie tego się spodziewałam, jak myślałam, że wyjdzie właśnie na dodatek. Bardziej miałam nadzieję, że dojdą szkoły prywatne, że dojdą szkoły z internatem, a nie, że po prostu szkoły średnie będą aktywne. Szczerze powiedziawszy, mi to średnio pasuje, szczerze mówiąc. Na przykład jak gram w Legacy Challenge na krótkim życiu, to jest to naprawdę byłoby upierdliwe codziennie chodzić z moimi nastolatkami do szkoły. Naprawdę. I naprawdę trudne również, wydaje mi się, bo oni tam mają niewiele czasu na życie swojego nastoletniego czasu na krótkim życiu, więc to też byłoby na pewno bardzo, bardzo trudne. I mam nadzieję, że również gdzieś tam będzie można ich, mówię, tak jak mówię, wysyłać samopas i nie tylko korzystać z tego. Pewne efekty te rzeczy z tego dodatku są, wydaje mi się, fajne i ciekawe, ale jak zobaczyłam na Originie ceny tego dodatku, czyli 180 prawie 180 zł, to mnie przeraziło, więc ja zdecydowanie będę czekała, aż ten dodatek pojawi się w promocji, a kiedyś się na pewno pojawi, więc myślę, że w grudniu w sprzedażach gdzieś tam świątecznych na pewno się pojawi na promocji, pewnie minus 50, więc ja raczej będę czekała, aż właśnie on będzie w promocji minus 50, żeby go zakupić, bo niestety dodatki poszły mocno w górę z cenami w Polsce a w Stanach nie. W Stanach to nadal jest 40 dolarów, a u nas to już jest teraz 180 zł, gdzie na samym początku w 2015, 14 roku, w 15 wyszedł pierwszy dodatek, on kosztował 120, więc teraz kosztuje 6 dych więcej, więc można powiedzieć półtora raza więcej, więc nie dziękuję, poczekam na promocję. Przynajmniej tyle z mojej strony. Na pewno będę również robiła dla Was materiały, jak tylko pojawią się dodatkowe informacje, więc na pewno jak będzie live, to później z live'a zrobię Wam podsumowanie, żebyście też wiedzieli, co z czym się je, ale niestety jak wyjdzie sam dodatek, to u mnie rozgrywki z dodatku bezpośrednio po premierze nie zobaczycie, bo niestety chyba się wstrzymam z zakupem, w szczególności, że mówię, aktywny dzień w liceum raczej będzie mi więcej przeszkadzał, więc ja sobie zdecydowanie poczekam. Zobaczę również, jak to wygląda, czy są z tym problemy, jak duże są z tym problemy. Musimy mieć gdzieś z tyłu głowy, że ostatnio jak wychodziły gdzieś takie większe dodatki, większe pakiety rozgrywki, które dodawały nowe funkcjonalności, całkiem nowe funkcjonalności, często na początku były zbagowane. Więc tutaj też sądzę, że to może być na początku mocno zbagowane, albo po prostu SimGuru czegoś niestety na początek nie przewidzieli i być może będą to poprawiać albo zmieniać później, więc to też musimy mieć gdzieś tam z tyłu głowy, a może niektórych rzeczy nigdy nie poprawią, tak jak na przykład niektórych rzeczy z życia eko nigdy nie poprawili, a wypadałoby, szczerze powiedziawszy, więc to jest moja też opinia na temat tego dodatku. Piszcie, co wy sądzicie, czy widzieliście zwiastun, co sądzicie na temat całego dodatku, całego konceptu tego dodatku. Nie było za bardzo zdjęć nowego miasta, więc tutaj też zobaczymy właśnie, jak będzie ono wyglądało. Ma być właśnie bardziej, tutaj na samym początku było napisane, że jest ono w stylu, że jest położone nad brzegiem jeziora, niegdyś słynące z rozwiniętego przemysłu wydobywczego, więc wydaje mi się, że w pewnych momentach może być podobne do Evergreen Harbor, ale zobaczymy. Zobaczymy. Ja oczekuję oczywiście na więcej zdjęć samego właśnie miasta, żeby zobaczyć i podjąć decyzję właśnie, jak to będzie wyglądało, ale mówię, ja raczej będę czekała na promocję z zakupem tego dodatku, więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!